Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Mówi Zofia z Krakowa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj mówić będę o zmianie Bożych przykazań. Między dekalogiem biblijnym a katechizmowym występuje znaczna różnica. Biblia ujawnia moc, która ośmieliła się dokonać zmian prawa Bożego. Wstrząsające proroctwa. Opis widzenia Daniela, rozdział siódmy, werset jeden do ośmiu. W pierwszym roku Belsazara, króla babilońskiego, miał Daniel sen, a to, co widział, leżąc na swym łożu, zaniepokoiło go. Potem spisał sen, a oto jego treść. Ja, Daniel, miałem w nocy widzenie. Oto cztery wiatry niebieskie wzburzyły wielkie morze i cztery wielkie zwierzęta wychodziły z morza, każde inne. Pierwsze było podobne do lwa i miało orle skrzydła. Gdy potem spojrzałem, wyrwano jego skrzydła, wtedy podniosło się z ziemi i stanęło na dwóch nogach jak człowiek i dano mu ludzkie serce. Potem pojawiło się inne, drugie zwierzę podobne do niedźwiedzia. Było one podniesione tylko jedną stroną, a miało w paszczy między zębami trzy żebra i powiedziano mu: wstań już dużo, jedz dużo mięsa. Potem spojrzałem, a to pojawiło się inne podobne do pantery. Miało ono na grzbiecie cztery ptasie skrzydła i cztery głowy miało to zwierzę i dano mu władzę. Potem spojrzałem i w widzeniu nocnym pojawiło się czwarte zwierzę, straszne i groźne i nadzwyczaj silne. Miało ono potężne żelazne zęby, pożerało i miażdżyło, co pozostało. Deptało swoimi nogami, było ono inne aniżeli wszystkie poprzednie zwierzęta, a miało dziesięć rogów. Gdy uważnie przypatrywałem się rogom, zaczął wyrastać między nimi mały róg i trzy spośród poprzednich rogów zostały wyrwane. Na tym rogu były oczy, jakby oczy ludzkie i usta, które mówiły zuchwałe słowa. dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć. A gdy patrzyłem, wtedy ów róg prowadził wojnę ze świętymi i przemógł ich. I będzie mówił zuchwałe słowa przeciwko Najwyższemu, będzie męczył świętych Najwyższego, będzie zamyślał odmienić czasy i zakon, będą wydani w jego moc, aż do czasu i dwóch czasów i pół czasu. Więc lew symbolizuje Babilon, niedźwiedź symbolizuje Medopersję, pantera symbolizuje Grecję, to czwarte zwierzę symbolizuje Rzym, a ten mały róg symbolizuje papiestwo. I co ten mały róg będzie robił?
Będzie prowadził wojnę ze świętymi. To jest Wielka Inkwizycja. Wojna ze świętymi. Będzie męczył świętych Najwyższego, będzie zamyślał odmienić czasy i zakon. Czasy to będzie chciał zmienić sobotę na niedzielę, a zakon to dziesięć Bożych przykazań. Czas, czasy i połowę czasu to jest tysiąc dwieście sześćdziesiąt lat, to jest hegemonia mocy religijno-politycznej, hegemonia papiestwa. To jest od pięćset trzydziestego ósmego do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W Biblii liczy się dzień za każdy rok. Ezechiel cztery przez sześć. A gdy je skończysz, położysz się jeszcze raz, ale na prawym boku i przez czterdzieści dni będziesz nosił winę domu judzkiego, wyznaczam ci po jednym dniu za każdy rok. Czyli hegemonia papiestwa trwała tysiąc dwieście sześćdziesiąt lat. Identyfikacja e, e, mocy, która wyrosła na gruzach Rzymu. Inne proroctwo. Druga, drugi Tesaloniczan dwa, werset trzy do jedenastu. Niechaj was nikt w żaden sposób nie zwodzi, bo nie nastanie pierwej, zanim nie przyjdzie odstępstwo i nie objawi się człowiek niegodziwości, syn zatracenia, przeciwnik, który wynosi się ponad wszystko, co się zwie Bogiem, lub jest przedmiotem boskiej czci, a nawet zasiądzie w świątyni Bożej, podając się za Boga. Czy nie pamiętacie, że jeszcze, jeszcze będąc u was o tym wam mówiłem? A wiecie, co go teraz powstrzymuje? Tak się objawi dopiero we właściwym czasie. Albowiem tajemna moc nieprawości już działa, tajemna dopóty, dopóki ten, który teraz powstrzymuje, nie zejdzie z pola. A więc wtedy objawi się ów niegodziwiec, którego Pan Jezus zabije tchnieniem ust swoich i zniweczy blaskiem przyjścia swego. A ów niegodziwiec przyjdzie za sprawą szatana z wszelką mocą wśród znaków i rzekomych cudów i wśród wszelkich podstępnych oszustw wobec tych, którzy mają zginąć, ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, która mogła ich zbawić.
I, i dlatego syła Bóg na nich ostry obłęd, tak iż wierzą kłamstwu. Jeszcze jeden wers i rozdział, który identyfikuje moc religijną, polityczną wyrosłą na gruzach Rzymu. To jest Apokalipsa trzynaście, werset jeden do dziesięciu. I widziałem wychodzące z morza zwierzę, które miało dziesięć rogów i siedem głów, a na jego rogach dziesięć diademów, a na głowach jego bluźniercze imię. A zwierzę, które widziałem, było podobne do pantery, a nogi jego jak u niedźwiedzia, a paszcze jego jak lew. I przekazał mu smok siłę swoją i tron swój i wielką moc. Więc to zwierzę było podobne do, wiemy, że lew to symbolizował Babilon, a resztę zwierząt to symbolizowało Medopersję, Grecję i Rzym. Więc to, to zwierzę, ta potęga religijno-polityczna, ta przejęła moc od tych zwierząt, przejęła nauki od tych zwierząt. I smok dał władzę tem, tej potędze religijno-politycznej. A jedna z głów jego była śmiertelnie raniona, lecz śmiertelna rana jego była wygojona i cała ziemia szła w podziwie za tym zwierzęciem. Za Napoleona Berthier, generał, uwięził papieża i wydawało się, że papiestwo upadnie, ale ono odzyskało moc. Czyli ta głowa była śmiertelnie raniona. I oddali pokłon smokowi za to, że dał zwierzęciu moc, a także zwierzęciu oddali pokłon, mówiąc, któż jest podobny do zwierzęcia i któż może z nim walczyć. I dano mu paszczę mówiącą rzeczy wyniosłe i bluźniercze, dano mu też moc działania przez czterdzieści dwa miesiące. To jest właśnie tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni, o, o czym mówiłam wcześniej. I otworzyło paszczę swoją, by bluźnić przeciwko Bogu, bluźnić przeciwko imieniu Jego i przybytkowi Jego, przeciwko tym, którzy mieszkają w niebie. I dozwolono mu wszcząć walkę ze świętymi i zwyciężać ich. Dano im też władzę nad wszystkimi plemionami i ludami i językami i narodami. Ta, ta, to papiestwo zwyciężało świętych przez od pięćset trzydziestego ósmego do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w inkwizycji, gdzie niszczono świętych. I oddadzą mu pokłon wszyscy mieszkańcy ziemi, każdy, którego imię nie jest za, od założenia świata zapisane w Księdze Żywota Baranka, który został zabity. Jeśli kto ma uszy, niechaj słucha. Jeśli kto jest przeznaczony do niewoli, do niewoli pójdzie. Jeśli kto zabija mieczem, musi sam zginąć od miecza. Tu się okaże wytrwanie i wiara świętych. Kościół dokonał zmiany przykazań dekalogu. Kościół nie wypiera się tego, że dokonał y, y, zmiany przykazań Bożych. Katolicki katechizm ludowy księdza profesora Franciszka Spirago świadczy o tym. Katolicki katechizm ludowy księdza profesora Franciszka Spirago, część pierwsza, strona czterdziesta siódma. Jeśli protestanci twierdzą, że uznają tylko Biblię, to święcąc niedzielę zaprzeczają temu, gdyż w Biblii nie ma wcale mowy o święceniu niedzieli, tylko o święceniu szabatu. Wszystko to, czego w całym Kościele przez wszystkie czasy przestrzegano, pochodzi od apostołów. Jeżeli jakiegoś punktu nauki Kościoła nie możemy znaleźć w Piśmie Świętym, z pewnością znajdziemy go w ustnym podaniu. Część pierwsza katechizmu księdza Spirago, strona trzysta dziewięćdziesiąt cztery.
Dopiero cesarz Konstantyn Wielki, rok trzysta trzynasty, pozwolił swym poddanym przyjąć i wyznawać publicznie chrześcijaństwo, a potem w roku trzysta dwudziestym czwartym uczynił religię Chrystusa religią państwową. Kościół zakwitnął wtedy zewnętrznie jeszcze bardziej, ale chrześcijanie sami popadli wnet w oziębłość i obojętność. Uczyniwszy chrześcijanizm religią państwa, zarządził Konstantyn obchodzenie niedziel i świąt, oddał świątynie pogańskie w ręce duchowieństwa katolickiego, zniósł igrzyska gladiatorów i śmierć krzyżową. Sam też zbudował wiele nowych kościołów, w samej Palestynie trzydzieści. Katechizm księdza profesora Franciszka Spirago, część druga, strona siedemdziesiąt dziewięć. Nadanie Żydom dziesięcioro przykazań Bożych przekształcił Kościół katolicki w duchu chrześcijańskim. Dekalog żydowski pierwotny obejmował następujące przykazania. Pierwsze, przykazanie oddawania czci tylko prawdziwemu Bogu. Drugie, zakaz czczenia obrazów i posągów. Trzecie, zakaz znieważania imienia Bożego. Czwarte, nakaz święcenia sabatu. Piąte, nakaz czci dla rodziców. Szóste, zakaz zabijania. Siódme, cudzołóstwa. Ósme, kradzieży. Dziewiąte, fałszywego świadectwa. Dziesiąte, zakaz pożądania rzeczy cudzych. Druga Mojżeszowa, rozdział dwudziesty, werset jeden do siedemnastu. Nie naruszając istoty przykazania, poczynił w nich Kościół następujące zmiany formalne. Drugie przykazanie dotyczące czci obrazów złączył z pierwszym, natomiast dziesiąte przykazanie Boże rozdzielił na dwa osobne przykazania, uwzględniając godność niewiasty chrześcijańskiej i odmian, odmienny rodzaj przedmiotu zakazanego pożądania. Przykazania dotyczące czci rodziców uzupełni Kościół dodatkiem, aby ci się dobrze powodziło na ziemi. Uczynił to Kościół ze względu na piątą Mojżeszową, rozdział piąty, werset szesnasty i na słowa świętego Pawła w liście do Efezjan sześć sześć. Nakaz święcenia sabatu przemienia Kościół na nakaz święcenia niedzieli.
Przekonanie Żydów, że na każdej tablicy napisał Bóg pięć przykazań, nie jest pozbawione podstawy, jeśli zważywszy, że pierwsze pięć przykazań dekalogu żydowskiego dotyczą Boga i Jego zastępców na ziemi. Strona siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt. Cesarz Konstantyn Wielki zarządził z urzędu w roku trzysta dwudziestym pierwszym święcenie niedzieli w całym państwie rzymskim, a cesarz Karol Wielki nakładał nawet kary pieniężne za nieświęcenie niedzieli. Za nieświęcenie niedzieli. Ostrzeżenie przed fałszowaniem Słowa Bożego. Piąta Mojżeszowa cztery przez dwa, cztery, werset dwa. Niczego nie dodacie do tego, co ja wam nakazuję i niczego z tego nie ujmiecie, przestrzegając przykazań Pana, waszego Boga, które ja wam nakazuję. Nie można ani dodawać, ani ujmować, ani Kościół rzymskokatolicki nie ma prawa dodawać coś do przykazań Bożych, ani ujmować z nich. Apokalipsa dwadzieścia dwa, werset osiemnaście i dziewiętnaście. Co do mnie, to świadczę każdemu, który słucha słów proroctwa tej księgi. Jeśli ktoś do, dołoży coś do nich, dołoży mu Bóg plag opisanych w księdze. Więc jeżeli coś ktoś dołoży, to Bóg dołoży plag y, opisanych w księdze, czyli kar. A jeżeli ktoś ujmie coś ze słów tej księgi proroctwa, ujmie Bóg z działu jego drzewa żywota i ze świętego miasta opisanych w tej księdze. Więc jeżeli my, my ujmiemy coś z Biblii, to nie znajdziemy się w Królestwie Bożym. Mateusz pięć, werset dziewiętnaście. Ktokolwiek by tedy rozwiązał jedno z tych przykazań najmniejszych i nauczałby tak ludzi, najmniejszym będzie nazwany w Królestwie Niebios. A ktokolwiek by czynił i nauczał, ten będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebios. Albowiem powiadam wam, jeśli sprawiedliwość wasza nie będzie obfitsza niż sprawiedliwość uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebios. Więc za dodanie lub odjęcie czegoś gro, grozi brak wstępu do Królestwa Bożego.
Los Antychrysta, los Daniela siedem dwadzieścia sześć. Potem odbędzie się sąd i pozbawię go władzy. Tu chodzi o um, mały róg, czyli o papiestwo, aby ją ostatecznie zniszczyć i obalić. Druga Tesaloniczan dwa osiem. A wtedy objawi się ów niegodziwiec, którego Pan Jezus zabije tchnieniem ust swoich i zniweczy blaskiem przyjścia swego. Módlmy się. Proszę Cię, Panie Boże Jahwe, aby wszyscy przestrzegali dekalog Boży i aby dekalog katechizmowy został wyeliminowany z obiegu. Proszę Cię przez Pana Jezusa Chrystusa. Amen.